Cześć, witam. Oto ostatni film z serii urodzinowej. Ale muszę Wam pokazać prezenty, które otrzymałam właśnie na urodziny. Najpierw przepiękna kartka od moich koleżanek. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda najfajniejsza babka na świecie, otwórz tę kartkę. Otwieram. Lustereczko powiedz przecie i trzy kupony. Trzy kupony na Totolotek, czyli Lotto, Eurojack i y, dodatkowa pensja. Jeszcze nie sprawdzałam, żeby cieszyć się złudzeniami. Od koleżanki Ewy, która jest witrażystką, otrzymałam takiego oto, taki witraż w kształcie kota. Nie wiem, czy to jest Wacuś, czy to jest y, Maniucha, ale chyba bardziej podobny do Wacusia ze względu na ubarwienie. Jeżeli słyszycie odgłosy koszenia, to wszyscy wokół koszą swoje trawniki. A teraz to, to był prezent od koleżanki Ewy, a teraz prezent od koleżanki Krysi, czyli zakładka w kształcie, tu jest opakowanie, zakładka ko-, kocia w kształcie kota, czyli nie wiem jak to poka-, o, kot zakładkowy, przepiękna zakładka metalowa i kot. Oczywiście nie mogło zabraknąć książek. Książki kupowaliśmy na spółkę z Andrzejem, to znaczy ja wybierałam, Andrzej płaci. Pierwsza książka jest taka, Kotka i generał Nino Haratischwili, czyli ta od ósmego życia. Tak. Nura ma siedemnaście lat, gdy rosyjski oddział wkracza. Następnie Letnia noc Dana Simmons, ale ona ciężka. Dana Simmonsa. Dlaczego? Ponieważ on, co terror napisał, tak? Lato tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Old Central School to potężny, mroczny gmach w miasteczku i ta potęga i moc. Mi się, wydaje mi się, że zabukowana w tej książce mówiła. I to chyba nie za bardzo. No ale darowanemu koniowi, jak to się mówi. Leslie Cara, Plotka. Thriller oparty na prawdziwej historii. Przeprowadzka z Londynu do nadmorskiego Flinstead miała być dla Joanny i jej synka Alfiego. Plotka. Co tam mamy? Aha, Francis Duncan. Mo-, y, Morderstwo ma motyw. To jest druga książka tego samego faceta, angielskiego pisarza początku dwudziestego wieku, który napisał Morderstwo na święta. Taki właśnie angielski klimacik, więc... No więc no, to jest oczywiste. Czwarta książka mm, państwa Guise, Frances i Joseph Guise, Życie średniowiecznej kobiety.
Co tam było? Średniowieczne miasto, średniowieczna wieś, średniowiecznym zamku życia, tu średniowieczna kobieta. I Łukasz Orbitowski. Jego książka Kult o objawieniach w Oławie, kiedy to pewien człowiek w altance na ogródkach zobaczył Matkę Boską. Z, te, z tego zestawu już dwie książki przeczytałam, a więc spodziewajcie się recenzji. Teraz przesyłka od Michała z Olsztyna, Szczepan Twardoch, Królestwo oraz wywiad z Danutą Szaflarską, zatytułowany Jej czas. Wywiad przeprowadziła Gabriela Michalik. Jeszcze, a, różowa kopertka, przesyłka od Birthday Box, czyli tego pudełka takiego nieudanego i mało spersonalizowanego. I tutaj taki, ja nie wiem co to, bonusik, suplemencik przysłali w różowej kopercie. Najpierw przeczytam kartkę z tortem, a na tej karteczce czytam. Cała ekipa Birthday Box życzy Pani ponownie wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Jako właścicielka firmy udałam się do mojej cioci, niemalże w Pani wieku, która poleciła mi pewien tytuł książki. W związku z tym, że interesuje się Pani literaturą i sztuką, pomyślałam, że taka książka będzie ciekawą niespodzianką dla Pani. Raz jeszcze życzę mnóstwo pogody ducha i wiele radości. Zespół Birthday Box. Przyznacie, że zaskakujące. I teraz ta książka to jest Marek Adamik, Sensu Sens, wydana przez wydawnictwo Editio. I nie byłoby w nim, w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że ta książka jest dziwna, ale o jej dziwności opowiem Wam w oddzielnym filmie. Jeżeli ktoś czytał, to zapraszam. A teraz prezent, który zrobiłam e, sama dla siebie. Andrzej zabronił mi go pokazywać, bo mówił, że to będzie obciach, ale czemu nie? Złote sandałki. Czyż nie są boskie złote sandałki? Prawie się czuję jak kopciuszek w złotych tych. Będę się czuła jak kopciuszek w złotych pantofelkach. Takie są więc moje zdobycze mm, urodzinowe. Oczywiście komentujcie. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie życzenia i ja Wam życzę tym razem czego? Udanych wakacji e, i wielu przeczytanych książek. Dziękuję. Do zobaczenia.